Z materiałami, e, znaczy nowe materiały przed dzisiejszą sesją. To są projekty uchwał i e, wszystkie trzy, które otrzymaliśmy, to są uchwały skarbo, e, skargowe. E, jedna z uchwał dotycząca pani skargi pani Lidii Stanek nie zawiera uzasadnienia. Chciałbym spytać, dlaczego nie ma uzasadnienia, bo brak uzasadnienia jest wadą prawną i po raz kolejny będzie uchylona, tak jak została uchylona ta uchwalana na chyba ostatniej czy przedostatniej sesji. I proszę Państwa, uchwały skarbowe są to, skargowe są to szczególne uchwały, bo dotyczą spraw personalnych, pracowniczych i e, należy je rozpatrywać z
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Towarzystwo Radni, jeśli chodzi o <clears throat> formy przygotowania skarg, to tu odnosimy się do, do dwóch rzeczy: skarga zasadna lub bezzasadna. I o ile wiem, strona prawna mnie poinformowała, że jeśli jest skarga zasadna, to jest to skarga bez uzasadnienia. Natomiast w przypadku skargi bezzasadnej, tam należy wprowadzić i mieć uzasadnienie. Dziękuję.
Skąd wiemy, jaka będzie skarga po dzisiejszej sesji? Czy będzie zasadna, czy Rada uzna, że będzie zasadna, czy niezasadna?
W sprawach przyjęcia planu wykorzystania gminnego zasobu nieruchomości na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące siedemnastego, ustalenia regulaminu pracy komisji wyborczych powołanych do przeprowadzenia wyborów sołtysów i rad sołeckich w gminie Opoczno, przyjęcia planu finansowego na dwa tysiące piętnasty w Urzędzie Miejskim w Opocznie, nabycia w formie darowizny do zasobu mienia komunalnego należącej do osoby fizycznej spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu mieszkalnego położonego w Opocznie przy ulicy Partyzantów trzydzieści dziewięć A o powierzchni dwadzieścia sześć metrów kwadratowych. Wartość nabywanego lokalu wynosi sześćdziesiąt pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Zbycia w trybie bezprzetargowym nieruchomości oznaczonej w ewidencji gruntów jako działka numer czterysta osiemdziesiąt cztery przez dwa o powierzchni pięćdziesiąt metrów kwadratowych położonej przy ulicy Kopernika z przeznaczeniem na poprawę warunków zagospodarowania nieruchomości przyległej. Gmina Opoczno wyżej wymienionej nieruchomości nieruchomość zbywa za cenę, za cenę cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden złotych. Komórek organizacyjnych Urzędu Miejskiego w Opocznie i jednostek organizacyjnych Gminy Opoczno w zakresie przygotowania i przekazywania informacji o działalności organów Gminy Opoczno.
Obniżena, obniżenia ceny wywoławczej w drugim przetargu nieograniczonym nieruchomości oznaczonej numerem osiemset osiemdziesiąt siedem o powierzchni stu dwudziestu metrów kwadratowych położonej przy ulicy Świętego Marka do kwoty osiemdziesiąt siedem tysięcy oraz nieruchomości położonej w obrębie Kruszewiec Kolonia oznaczonej numerem sześćset, trzysta sześćdziesiąt pięć o powierzchni zero przecinek dziewiętnaście hektara do kwoty sześćdziesiąt dwa tysiące złotych.
Skoro ten wątek został otworzony zalewu, ja to miałem w wolnych wnioskach na ten temat powiedzieć, ale skoro już to e, chciałbym zwrócić uwagę na stanowiska wędkarskie, e, których tam brakuje, szczególnie od strony rzeki Drzewiczki. Tam to nabrzeże jest tym, tym grysem, tym kamieniem ładnie ułożone. Jak znam życie, jak zacznie funkcjonować zalew, będą ryby, to będzie ulegało stopniowej dewastacji, czyli warto byłoby już na tym etapie nawet jakieś drewniane, mocniejsze schodki takie, które by schodziły do wody, e, takie najzwyklejsze, jakimś tanim kosztem e, e, zrobić e, takie stanowiska jednoosobowe, żeby to nie
Wielu też indywidualnych rozmowach uznałem, że informacja na temat realizowanego projektu przez nas jest chyba niewystarczająca. W ślad za tym poszły informacje w lokalnej prasie, jak również podjęliśmy decyzję o przybliżeniu tej inwestycji, która jest realizowana, jak i która obejmuje również poszerzenie o budowę suszarni do osadów, żeby przedstawić Państwu ją dziś tutaj.
Zostaną w wyniku realizacji tego przedsięwzięcia w całości umorzone. Jak tutaj widać na, o, na mapie sytuacyjnej, same suszarnie zostały w taki sposób usytuowane we wschodniej części działki, żeby były zminimalizowane jej, jej wpływ na, całe, na całą infrastrukturę oraz na działki sąsiednie. Jeśli chodzi o kolizję, to tak jak powiedziałem, na oczyszczalni ścieków w chwili obecnej trwają prace budowlane realizowane zgodnie z decyzją pozwolenia na budowę z dnia piątego lipca dwa tysiące trzynastego roku tej części oczyszczalni ścieków ściekowej. To zadanie obecne zostało tak skoordynowane w zakresie niezbędnym do podłączenia mediów, czyli elektryczność, woda, kanalizacja deszczowa, kanalizacja sanitarna, żeby w sposób minimalny zaingerowało w zadanie, które wykonujemy, tak jak powiedziałem, na podstawie wcześniejszej umowy. Niemniej jednak tych kolizji nie udało się uniknąć, nie ma takiej możliwości ze względu na posiadaną przez Państwa działkę i wymaga to również zmiany pozwolenia na budowę tej pierwszej części. Dzięki wspólnym staraniom tutaj z zarządem Państwa firmy P G K Opoczno. Zaryzykowaliśmy wspólnie w momencie, kiedy był rozstrzygnięty przetarg i przystąpiliśmy, biorąc to ryzyko na swoją stronę jako wykonawcy, do wcześniejszego wykonywania projektu budowlanego. Dziś możemy powiedzieć, że dla, tej, dla tego zadania dzięki naszej włożonej pracy oraz dzięki tutaj współpracy z Zakładem Gospodarki Komunalnej udało się uzyskać pozwolenie na budowę, co jest ewenementem, ponieważ umowę podpisaliśmy tak naprawdę na końcówce lute, na, na końcówce stycznia, a w dniu dzisiejszym mamy wydane pozwolenie na budowę tej drugiej części, czyli suszarni, które jest w trakcie uprawomocniania. Uprawomocni się to pozwolenie w dniu trzeciego kwietnia, o ile dobrze pamiętam datę, proszę mnie poprawić, jeśli, jeśli jest inaczej. I będziemy mogli w terminie niezwłocznie zgłosić rozpoczęcie robót i te roboty rozpocząć tak praktycznie między piętnastego a dwudziestego kwietnia. Termin jest terminem bardzo trudnym do wykonania, ponieważ jesteśmy zobligowani wykonać to zadanie do piętnastego października i użyjemy wszystkich sił i środków, żeby... Ta suszarnia została zlokalizowana w terenie zielonym, to jest akurat na terenie Bawarii w Niemczech. Jest to część dużej oczyszczalni ścieków. Jak Państwo widzicie, konstrukcja jest konstrukcją ze stali ocynkowanej, powlekanej dwukrotnie ocynkiem ogniowym. Pozostałe elementy to są elementy płyt poliwęglanowych o grubości około dziesięciu milimetrów, znaczy o grubości dziesięciu milimetrów. Wewnątrz hali zamontowany jest system wentylacji tejże hali oraz odprowadzenia naturalnego wilgoci i wody, która od, y, y, odparowywuje z osadu. Na tej hali załadunek odbywał się jeszcze, jak Państwo widzicie, taką małą ładowarką. W Państwa przypadku system załadunku pomiędzy urządzeniem do wstępnego odwadniania osadu, czyli prasą, a suszarnią będzie się odbywał w pełni automatyczny sposób z zamkniętymi podajnikami ślimakowymi, analogicznie jak ma to miejsce na zamontowanej po sąsiedzku oczyszczalni ścieków w Końsku.
Jesteśmy w przerwie obrad sesji Rady Miejskiej w Opocznie. Z nami gość specjalny, burmistrz Opoczna Rafał Kądziela. Panie burmistrzu, przed chwilą gruchnęła jak grom z jasnego nieba bardzo dobra wieść dla mieszkańców Opoczna. Chodzi o nowe miejsca pracy.
Otóż, proszę Państwa, ja odbyłem kilkadziesiąt spotkań z naszymi lokalnymi przedsiębiorcami i mam świadomość, że naprawdę już w tym roku sytuacja ruszy z miejsca. Jestem przekonany, że powstanie około kilkuset miejsc nowych pracy, a więc jest to bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców.
Wieść bardzo dobra, bardzo nas to cieszy. Jaka rola w tym jest samorządu gminy Opoczno, którym pan kieruje?
No przede wszystkim taka, że rozmawia, rozmawiamy tutaj z naszym lokalnym biznesem. Poznajemy ich potrzeby, wychodzimy naprzeciw ich potrzebom i to stwarza nowe warunki. Dlatego też stąd mam tą wiedzę, że chcieliby się rozwijać, chcieliby budować swój przemysł i my będziemy im w tym pomagać, jak tylko umiemy najbardziej. Dlatego też dobrze to wróży. Ja mam do, dokładne dane, jeżeli chodzi o poszczególne firmy, takie na przykład jak Optex, który się doskonale rozwija, jest w doskonałej kondycji finansowej. Myślę tutaj o firmie Kaolin, jak również o wielu, wielu mniejszych przedsiębiorcach, które, w których też można zauważyć rozwojowe tendencje.
Czyli tak jak dobrze rozumiem, nie chodzi tylko o ściąganie kapitału z zewnątrz, ale bardziej o wsparcie naszych lokalnych przedsiębiorców, co tym bardziej powinno cieszyć nasze społeczeństwo.
Na pewno, no więc my musimy od czegoś zacząć. Jeżeli mamy tu już ludzi biznesu, naszego biznesu w Opocznie, którzy funkcjonują, więc na, w pierwszej kolejności należy się skupić właśnie na nich, na pomocy w, w rozwoju tych przedsiębiorstw, a oczywiście sprawa inwestorów zewnętrznych pozostaje otwarta i robimy wszystko, żeby również takich pozyskać i prowadzimy rozmowy z poważnymi firmami.
Czyli bardzo dobre wieści dla nas, dla Opoczna. Przypomnę, że pan burmistrz zapowiedział, że prawdopodobnie w, jeszcze w tym roku w samym Opocznie powstanie do dwustu miejsc, nowych miejsc pracy, co powinno pomóc nam bardzo, bardzo y, ułatwić sytuację na rynku pracy. Panie burmistrzu, padło dzisiaj pytanie o zalew w Opocznie. Jeden z radnych zapytał, kiedy ten zalew będzie zapełniony wodą.
Yy, A więc tak, jeżeli chodzi o wodę, to już na pewno w kwietniu będziemy chcieli wypełnić zbiornik wodą, ale przed nami jeszcze szereg prac, szereg prac ziemnych, gruntowych. Więc musimy uporządkować teren. Ten teren się już stabilizuje, ale przed nami jeszcze wysianie trawy, wywałowanie tego y, obszaru, zabezpieczenie miejsc postojowych dla samochodów, a więc jakieś parkingi, no, oświetlenie mola, oświetlenie plaży i uzbrojenie terenu.
Czyli będziemy mieli wreszcie w Opocznie miejsce do rekreacji z prawdziwego zdarzenia.
Tak, na pewno. Zawsze chciałem, żeby tam powstał park miejski i myślę w tym kierunku. Natomiast no, musimy jeszcze troszeczkę poczekać, bo pierwszy etap to jest retencja, dopiero później rekreacja.
Przypomnijmy, że odnowienie zalewu, remont zalewu w Opocznie był to jeden z podnoszonych tematów przez ówczesnego radnego miejskiego pana Rafała Kądzielę, a obecnego burmistrza miasta Opoczno. Panie burmistrzu, jest to sukces, zakończona inwestycja, ale sukcesem samorządu, którym pan kieruje, jest również zdobycie środków na budowę ronda przy Miejskim Domu Kultury.
Jak najbardziej, ale ja jeszcze chciałem wrócić do potencjału wodnego. Zalew jak najbardziej i będzie to wizytówka miasta, ale nie zapominajmy, nie zapominajmy o rzekach. Ja mam również taki pomysł, żeby można było organizować spływy kajakowe z Opoczna do Nowego Miasta poprzez Drzewice.
I zaangażowałem się w, osobiście w ten projekt i będę chciał osobiście również spróbować przepłynąć Drzewiczką do Nowego Miasta.
Na pewno będziemy towarzyszyć z kamerą temu, temu wydarzeniu, ale wróćmy do ronda. Rondo jako e, miejsce, które spowoduje, że ruch bezpieczniejszy będzie ruch drogowy, ale również będzie to przyczynek do rewitalizacji tej części miasta, gdzie się akurat znajdujemy, czyli okolic Miejskiego Domu Kultury.
Proszę Państwa, jeżeli mówimy o rondzie, rondo to jest poważna inwestycja. To jest, to jest przede wszystkim urbanistyka i architektura. To nie jest tylko kółko na środku drogi, ale myślę, że to będzie, to rondo będzie generować rozwój miasta i architektoniczny, i urbanistyczny, bo już samego chodnika tutaj będzie ponad trzysta metrów nowego chodnika. I więc jest szansa, żeby zmienić okolice Domu Kultury, żeby zupełnie inaczej rozwiązać ten, ten obszar, jak również przyległe ulice. To jest naprawdę poważna inwestycja obejmująca swoim obszarem no, duży region, duży, duży obszar.
Inwestycja będzie współfinansowana przez Gminę Opoczno i przez Zarząd Dróg Wojewódzkich w Łodzi w po połowie, czyli jeden do jednego w granicach milion trzysta na każdą jednostkę. Budowa ronda będzie obejmowała, wynosiła około dwóch milionów sześćset tysięcy złotych.
Tak, myślimy, że po przetargu będzie to taka suma. I proszę Państwa, również to nie była prosta droga, bo byliśmy wszędzie, byliśmy u marszałka, ale byliśmy również w ministerstwie, żeby znalazły się te pieniądze, bo one nie były pieniądze, to, to nie były pieniądze przeznaczone akurat na tę inwestycję. No ale jakoś udało nam się pozyskać tą ogromną sumę dla naszego miasta.
W takim razie gratulujemy sukcesu, gratulujemy tych dobrych wieści o nowych miejscach pracy i liczymy, że te spotkania z przedsiębiorcami, które Pan zainicjował, przyniosą nam jeszcze większe efekty niż, niż teraz.
I ja chciałem jeszcze dodać, że leży mi na sercu również zagospodarowanie pewnych przestrzeni historycznych i parkowych. Chciałbym, żeby w tym, w tym roku już zmienił wygląd obszar tutaj przy kapliczce Świętej Rozalki. Chciałbym tutaj, żeby powstało naprawdę piękne miejsce, rekreacyjne, pięknie oświetlone, które by nadawało, nadawało wizerunek już, no niestety naprzeciwko mamy ten nieszczęsny S D E H, ale jak gdyby było przeciwwagą dla, dla, tej, dla tego reliktu, że tak się wyrażę. Chcemy zrobić również nowoczesne oświetlenie na Placu Kościuszki i pomyśleć w taki bardziej nowoczesny sposób o tym miejscu.
Miejsce, o którym wspomniał burmistrz, czyli ta kapliczka Świętej Rozalii, znajduje się na placu Kilińskiego przy rondzie księdza Jana Wojtana. Tam, jak już dobrzy, dobrzy obserwatorzy zauważą, już jest wycięty żywopłot, już są pierwsze prace prowadzone.
Ja bym nie użył tego słowa, że to był żywopłot. Po prostu to były już chaszcze, które miały ponad trzydzieści lat. I teraz już na, tej, na tym etapie proszę zauważyć, jak się otworzył nam pięknie ten teren. Jeżeli tam będą nowe nasadzenia, jeżeli tam będą nowe ławeczki, oświetlenie lampionowe, to już zmieni na pewno wygląd. A jeszcze chciałem podkreślić przepiękny, przepiękną kapliczkę Świętej Rozalki, która również jest niewyeksponowana i jak gdyby trochę zapomniana na boku w naszym mieście, a jest to element przepiękny i historyczny.
Czyli czekamy na efekty prac, czekamy na efekty rozmów z przedsiębiorcami. Gratulujemy już obecnych sukcesów i prosimy o jeszcze. Gościem naszym był burmistrz Opoczna Rafał Kądziela. Trwa przerwa w obradach sesji Rady Miejskiej. Naszym gościem po raz pierwszy przed kamerą Telewizji Lokalnej Opoczno jest wiceburmistrz Opoczna, zastępca burmistrza, pan Andrzej Kacprzak. Witam serdecznie, panie burmistrzu.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie burmistrzu, na wstępie sesji padło pytanie o y, budowę nowego boiska sportowego i o środki, które pozyskała gmina na ten cel.
Środków jeszcze nie pozyskała. Jest taka szansa zrealizowania marzenia chyba wszystkich dzieciaków uprawiających sport kwalifikowany, czyli ten profesjonalny piłki nożnej. Jest szansa z Ministerstwa Sportu przy pomocy Polskiego Związku Piłki Nożnej uzyskać takie środki. Wykonaliśmy ten pierwszy krok, złożyliśmy wniosek do ministerstwa. Ten wniosek, jeżeli zostanie zakwalifikowany, procedury następne zostaną uruchomione ze strony urzędu z oczekiwaniem na środki w, drugiej, w drugim półroczu dwa tysiące piętnastego roku. Jeżeli byśmy te środki uzyskali, przystąpimy do realizacji tej inwestycji. Oczywiście jest to boisko niesamowicie potrzebne. To jest boisko dla całej młodzieży, całej naszej gminy, yy, oczywiście uprawiających sport profesjonalnie i nawet nieprofesjonalnie, czyli wszelkiego typu zawody szkolne i międzyszkolne. Jest to boisko, które będzie czynne dwanaście godzin od ósmej do dwudziestej drugiej. Nie będziemy już musieli z młodzieżą wyjeżdżać do ściennych miast typu Końskie, czy, czy Radom, czy, czy Lechia Tomaszów, czyli do Tomaszowa, po to, żeby móc tam rozegrać mecze. Przy czym od, jeszcze kolejna rzecz taka ciekawa wynikająca z tego, to jest to, że te małe, drobne klubiki będą schodzić z kosztów, nie będą musieć płacić za wynajem tych boisk, nie będą musieli płacić za przejazdy. Będziemy mieć wszystko na miejscu, profesjonalnie. Boisko jest o wymiarach U F O-skich, czyli sto pięć na sześćdziesiąt pięć. On na nawierzchni sztucznej z podłożem kauczukowym, czyli na pewno zdecydowanie lepsza ta nawierzchnia, mniej kontuzjogenna. I to jest typowe boisko na okres zimowy.
Gdzie to boisko będzie zlokalizowane?
To boisko chcemy zlokalizować na działkach u gminy w, w sąsiedztwie, w sąsiedztwie boisk Ceramiki Opoczno.
Panie burmistrzu, padło pytanie o uzasadnienie ekonomiczne tej budowy.
No właśnie padło uzasadnienie ekonomiczne. Ja już powiedziałem w tej chwili, że czy warto? No warto, dlatego że wszystkie te małe ogniska, te małe instytucje, kluby sportowe za każdy wyjazd i wypożyczenie tego boiska płacą, płacą duże pieniądze i dlatego myślę, że jest to inwestycja, która po kilku latach na pewno nam się zwróci.
Właśnie chciałem zapytać,
Ale myślę, że to nie tylko pieniądze są tak ważne. Najważniejsze to jest to, że mamy kolejną, możemy mieć kolejną ofertę dla młodych ludzi, żeby mogli spędzać swój wolny czas w sposób jak najbardziej właściwy.
właśnie chciałem zapytać o to, czy były prowadzone kalkulacje i jaki czas będzie nam się to boisko amortyzowało, licząc koszty dojazdu i wynajmów stadionów, obiektów w innych miastach.
Myślę, że nie liczyliśmy aż tak bardzo dokładnie, dlatego że nie chcemy łowić ryby przed siecią. Czekamy najpierw na to, czy, czy dostaniemy te środki. Jeżeli dostaniemy, wtedy będziemy bardziej głęboko analizować wszystkie za i przeciw, zanim rozpoczniemy naszą inwestycję. Naprawdę to nie jest nic na hura, to wszystko jest na spokojnie.
Dziękujemy bardzo za dobre informacje dla miłośników sportu i rekreacji. Czekamy, panie burmistrzu, na kolejne dobre informacje i czekamy na otwarcie stadionu.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim to dzieci, myślę, czekają. Ja też jako nauczyciel wychowania fizycznego i ten, który kocha cały sport, więc ja też będę czekał z wielkim, wielkim, z niewielką niecierpliwością.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Witamy serdecznie zastępcę burmistrza Opoczna, panią Anię Ziębę. Pani burmistrz, mamy dzisiaj same dobre wiadomości dla mieszkańców gminy. Zaczęliśmy od miejsc pracy, zaczęliśmy od rekreacji, ale teraz od takich spraw bardziej życiowych. Dookoła słyszymy, że wzrastają opłaty za wywóz nieczystości, a tu mamy informację, że w Opocznie nie planuje się podwyżek cen.
Informacje są jak najbardziej, drodzy Państwo, wiarygodne, ponieważ koszty wywozu odpadów komunalnych, czyli, że tak powiem, utylizacji naszych komunalnych śmieci rzeczywiście wzrosły i w gminie Opoczno też wzrosły od lipca zeszłego roku, kiedy to był ogłoszony nowy przetarg, który nasze przedsiębiorstwo wygrało, rodzime Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. I sytuacja ta spowodowała, że za dwa tysiące czternasty rok gmina dopłaciła do wywozu śmieci dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Na dwa tysiące piętnasty rok przewidujemy też dopłatę w wysokości około pięciuset tysięcy. Natomiast ta sytuacja W naszym przekonaniu jest przejściowa i jest spowodowana tym, że czasowo nasze wysypisko śmieci jeszcze nie jest udostępnione do składowania odpadów zmieszanych, dlatego też tutaj władze samorządowe nie przewidują podwyżki podatku za śmieci w dwa tysiące piętnastym roku. Spodziewamy się, drodzy Państwo, że z końcem dwa tysiące piętnastego roku odda-, oddane zostanie nasze wysypisko w pełnym zakresie do użytkowania, co z kolei spowodow-, spowoduje zmniejszenie kosztów wywozu nieczystości i rozstrzygnięcie przetargu na koniec dwa tysiące piętnastego roku w bardziej korzystnych cenach. W związku z tym te decyzje są na dzień dzisiejszy takie, jakie są. Nie przewidujemy dla mieszkańców podwyżek i myślę, że to jest taki optymistyczny akcent i uda nam się tą decyzję utrzymać także w przyszłości.
Jednym z punktów obrad była dzisiaj informacja na temat modernizacji oczyszczalni ścieków w Opocznie. Wiem, że to była też decyzja zarządu, była decyzja zarządu spółki, ale również samorządu gminy Opoczno. O co tu w tym wszystkim chodzi? Proszę nam powiedzieć.
Drodzy Państwo, P G K realizuje szeroką inwestycję w zakresie modernizacji oczyszczalni ścieków, ale drugim torem idzie inwestycja polegająca na budowie sieci kanalizacji w całej gminie Opoczno. Ponieważ w związku z budową sieci kanalizacji spółka wygospodarowa-, wygospodarowała oszczędności w ramach, ym, funduszy, które pozyskała z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, to w ramach tych oszczędności, y, wspólnie podjęliśmy decyzję, spółka tutaj, y, wyszła z taką inicjatywą, żeby rozszerzyć modernizację, y, naszej oczyszczalni ścieków o budowę profesjonalnej, y, wielofunkcyjnej suszarni, y, tego osadu, który powstaje w wyniku oczyszczania ścieków. Y, Ta decyzja zapadła w styczniu przy udziale samorządu gminy. Y, Trzeba było podjąć pewne kroki ze strony tutaj pana burmistrza. Przy współpracy, przy wspólnej decyzji udało się wszystkie sprawy, y, załatwić, doprowadzić do, y, że tak powiem, mm, dobrego finału. I na dzień dzisiejszy tutaj była prezentacja na, na posiedzeniu sesji, e, sesji Rady, e, w ramach której, e, mm, przedstawiciel firmy, która wykonuje tą inwestycję, e, zaprezentował nam pracę, zaawansowanie prac. Ta budowa na dzień dzisiejszy jest zaawansowana w czterdziestu do pięćdziesięciu procentach, więc, y, no, jest to, y, już inwestycja mocno zaawansowana i spodziewamy się, e, zakończenia, e, w niedługiej przyszłości i to też spowoduje znaczną poprawę, e, funkcjonowania całej oczyszczalni i całego systemu związanego z odprowadzeniem ścieków nie tylko w Opocznie, ale w całej gminie.
Oprócz efektu ekologicznego, jaki wymiar ekonomiczny dla gminy będzie miało oddanie tej oczyszczalni?
Drodzy Państwo, przede wszystkim w związku z zakończeniem inwestycji polegającej na budowie sieci kanalizacji, w momencie, kiedy mieszkańcy się podłączą w całej gminie, spółka będzie pozyskiwać przychody, w związku z czym mimo tego, że majątek spółki wzrośnie, co powinno spowodować większe koszty amortyzacji, nie przewidujemy też w przyszłości znacznych podwyżek kosztów odprowadzania ścieków i oczyszczania ścieków. I oczyszczalnia ścieków w tym momencie też ma ten czynnik ekonomiczny bardzo istotny, bo w związku z tą możliwością przerobu dużej ilości ścieków, czyli rozszerzenie możliwości pracy dotychczasowej oczyszczalni, będziemy mogli pozyskiwać większe przychody, co pokryje ewentualny wzrost kosztów.
Czyli można powiedzieć, że gmina działa w każdym zakresie, aby nie podnosić opłat kolejnych dla mieszkańców, nie utrudniać życia, tylko ułatwiać nam mieszkanie w naszej gminie.
Ja bym powiedziała, że to działanie jest w takim, tak nakierunkowane, żeby w naszej gminie można było pozyskiwać nowe technologie, można było usprawniać pracę tych przedsiębiorstw, które działają w ramach gospodarki komunalnej, a nie generować po stronie mieszkańców dodatkowych kosztów i podwyżek.
Dziękujemy za informację, życzymy owocnych obrad. Naszym gościem była pani Anna Zięba.